Witam Was bardzo serdecznie. W tym materiale powiemy sobie trochę o czymś, co jest dla numizmatyków trochę niecodzienne, trochę na pewno mniej używane, a czymś, co dla ludzi, którzy na przykład zbierają antyki, rzemiosło, sztukę użytkową jest bardzo znane. Ludzi, którzy zajmują się biżuterią, też raczej nie trzeba z tymi metodami zapoznawać, ponieważ są one bardzo szeroko używane. Jeśli chodzi o numizmatykę, raczej tych metod się nie stosuje, dlatego że posiadają one pewne daleko idące wady, o których sobie powiemy, ale na pewno są jedną z najważniejszych metod, unormowanych nawet w pewien sposób metod, które służą do określenia tego, czy w danym stopie, czy w danym wyrobie znajduje się metal szlachetny. No, zarówno w wielu przypadkach określania tylko ilościowego, tylko przepraszam, jakościowego, czyli czy jest srebro, czy nie ma srebra, czy jest złoto, czy nie ma złota. No i przy większym opracowaniu też czasem da się stosować go ilościowo, czyli określić, jaka jest to próba metalu szlachetnego. Tutaj pod spodem jest jeszcze e-mail, jakby ktoś miał do mnie jakąś sprawę, to zapraszam do pisania. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, zachęcam do zostawienia lajka i komentarza dla zasięgu. To dla mnie bardzo ważne i bardzo przysłuży się to rozwojowi dalszemu tego kanału. No i wtedy mam więcej energii, żeby nagrywać takie filmy, których opracowanie nie zajmuje minuty czy dwóch. W każdym razie trzeba zacząć od tego, czym jest ciecz probiercza. Ciecz probiercza nic innego jak roztwór, który zawiera różne kwasy, sole, które w zetknięciu z jakimś stopem o określonym składzie, zawierającym określony pierwiastek, bądź posiadającym pewną jego zawartość, ulegnie w jakiś konkretny sposób reakcji, która będzie charakterystyczna dla danego stopu. No i obserwując ten proces, obserwując tą reakcję, obserwując jej produkty, obserwując jej przebieg oraz porównując go przede wszystkim z próbkami o znanych zawartościach metali szlachetnych i znanych składach, możemy pokusić się również o ocenę ramową zawartości metalu szlachetnego w badanym stopie. Znaczy, metoda porównawcza jest tutaj dość dokładna w większości przypadków, ale nigdy nie jest jakby dokładna w stu procentach. To znaczy, że należy się pokusić o stwierdzenie, że różnica rzędu tysięcznych części w próbie albo coś takiego jest niezauważalna często dla ludzkiego oka, albo różnica może być po prostu offsetowana przez jakieś tam błędy w metodzie badawczej, czyli na przykład <clears throat> za długie przetrzymanie cieczy probierczej.
No i mamy różne rodzaje cieczy probierczych. Takimi dwiema ciekawymi jest ciecz chromowa, czyli dwuchromian potasu i kwas siarkowy sześć, to jest ciecz do srebra. Ciecz srebrowa, czyli nasycony roztwór siarczanu srebra A G dwa S O cztery, też służąca do badania srebra. Do badania złota służą ciecze probiercze o numerach, o numerze od jednego do siedmiu. One mają różny skład, dlatego że one różnie działają i z różną intensywnością działają. O co chodzi? Pierwszy numer to jest sam kwas azotowy z wodą destylowaną, drugi to jest sam kwas azotowy, trójka to jest kwas solny i kwas chlorozłotawy, który no, to jest też tak zwana ciecz chlorek złota. Od czwartej do siódmej jest to kwas solny i azotowy w różnych proporcjach z różnymi domieszkami wody destylowanej. To jest po prostu woda królewska, nic innego jak znana Wam woda królewska w różnych stężeniach, które po prostu mają różnie na złoto oddziaływać. No i jest jeszcze ciecz jodowa, czyli kwas azotowy i solny, właśnie woda królewska i jodek potasu do platyny i palladu. To dwa takie bardzo szlachetne metale, które już są cięższe w oznakowaniu, w oznaczaniu, ale z pewnością sobie tam troszkę o nich powiemy. No i jak to działa? Tutaj trzeba się pochylić w wielu miejscach nad stroną chemiczną zagadnienia, ponieważ na przykład przy cieczy chromowej mamy do czynienia z reakcją charakterystyczną. Dwuchromian potasu zawarty w tym, w tej cieczy reaguje ze srebrem, tworząc, tworząc dwuchromian srebra. I on ma taką dość żywą, czerwono, czerwono-brunatną barwę, intensywną. Sama ciecz jest pomarańczowa, w związku z tym, jeśli polewacie czymś pomarańczowym i nagle zmienia kolor na czerwony, no to jest to po prostu wskazaniem, że jest to srebro. A jeśli ciecz pozostaje pomarańczowa, jej kolor się nie zmienia, nic się nie pojawia, no to jest to po prostu świadczące o braku srebra w stopie. No, drugą cieczą jest ciecz srebrowa. Ona jest ciekawsza, ponieważ o ile ciecz chromowa służy tylko do określania jakościowego, to znaczy, że mamy srebro w stopie albo go nie mamy. Oczywiście jest tam jakieś niskie stężenie graniczne, poniżej którego będzie nam ciężko zauważyć te efekty tej cieczy chromowej, ale ciecz srebrowa jest to nasycony, nasycony roztwór siarczanu srebra. Jak on działa? On działa zupełnie odwrotnie, to znaczy nie reaguje ze srebrem zawartym w stopie, a reaguje z miedzią.
No i miedź wytrąca srebro z tego siarczanu, ponieważ siarczan woli połączyć się z miedzią. No i ten, przepraszam, anion siarkowy, może powinienem tak powiedzieć. On się woli połączyć z miedzią, no i, no i wytrąca się szary osad srebra. No i tutaj jest odwrotna rzecz, bo im intensywniejszy jest ten osad, tym mniej srebra jest w stopie, więcej miedzi. No i tutaj jest taki problem, ponieważ jest to metoda, która może służyć do ilościowego porównywania stopów srebra, czyli oceny zawartości srebra w stopie, ale jest tutaj szereg bardzo ważnych ograniczeń. No, pierwszym ograniczeniem jest takim, że żeby ta metoda miała sens, no to należy jej używać dla prób około powyżej sześciuset. To nie jest problem, bo próby monetarne, biżuteryjne raczej rzadko są niższe, ale przede wszystkim narysy można porównywać tylko i wyłącznie dla stopów dwuskładnikowych. To znaczy, że nie znając dokładnego składu stopu i nie mając identycznego jakby składu chemicznego w bardzo podobnym, w bardzo podobnym zakresie prób, nie jesteśmy w stanie porównać jednej próbki z drugą. Chyba że jest to właśnie stop tylko srebro-miedź. Bo im więcej składników, tym jest to bardziej chaotyczny proces, ciężej jest to porównać. No i w związku z tym nie można wieloskładnikowych stopów porównywać do, do A G C U, a właśnie te iglice probiercze, czyli takie metalowe, metalowe iglice, które po prostu skrobie się po kamieniu probierczym i wykonuje się narysy porównawcze, one są stopami A G C U. No i w związku z tym można porównywać tylko stopy srebra z miedzią, a wieloskładnikowych już nie za bardzo. Ale nadal jest to w jakimś tam zakresie, w jakimś tam zakresie jest to metoda, która jakościowo też jest w stanie ocenić. No i jakościowo też przy pewnych zawartościach srebra da się to ocenić poprzez kwas azotowy, bo tam się wytrąca azotan srebra. Ale to jakby jest już bardziej skomplikowana metoda, z racji tego, że ciecz chromowa jest bardzo tania, to nie opłaca się w ogóle nad nią zastanawiać. No i taki krótki proces, jak się bada srebro cieczą probierczą. No pierwszy etap to jest oczywiście oczyszczenie powierzchni, zdjęcie z niej jakichś tam nalotów, zdjęcie z niej tłuszczy, czyli po prostu danie dostępu cieczy probierczej do, do stopu. No i tutaj mamy znowu problem, ponieważ próbę można już od razu na takiej zanieczyszczonej powierzchni, oczyszczonej z zanieczyszczeń powierzchni wykonać. Można od razu tą ciecz tam polać, ale trzeba pamiętać, że taka próba da, da nam wynik fałszywie dodatni dla przedmiotów platerowanych srebrem. W związku z tym, no niestety musimy się upewnić, czy gdzieś nie ma, nie ma po prostu na tym przedmiocie powłoki. Oczywiście da się to zrobić bez celowego niszczenia obiektu, bo najczęściej jednak potrzebne jest napiłowanie albo szlifowanie fragmentu wyrobu, no, w takim miejscu, żeby on nie był po prostu mocno zniszczony. Ale no, na przykład na wielu sztućcach po prostu widać jakieś miejsca uszkodzenia. Niejednokrotnie po prostu na wyrobach są jakieś miejsca, które można do tej próby wykorzystać. No ale trzeba pamiętać, że generalnie im ładniej odsłonięte pole do próby, tym lepiej odczytuje się jej wynik. No i nałożenie cieczy probierczej na odsłonięte miejsce lub wykonanie narysu odsłoniętym materiałem i test na kamieniu probierczym. O co chodzi? No możemy oczywiście nalać na, na przedmiot, ale raz, że zostaną ślady, po cieczy probierczej zostają takie blade ślady. Dwa, że no niestety ym, trudno jest wtedy jak, jakkolwiek to porównać i w związku z tym, jeśli chcemy porównywać z iglicami, to zawsze należy, zawsze należy wykonywać ten narys na kamieniu probierczym. To taki łupek, który po prostu jest ciemny, ładnie się z niego odczytuje te wyniki badań i jest też chemicznie odporny. No i jeśli pojawi się na, na tym odsłoniętym miejscu czerwony, brunatno-czerwony osad chromianu srebra, to obiekt jest srebrny, zawiera srebro w stopie, tylko że nie wiemy, ile tego srebra. Bo tutaj już niestety pozostaje nam druga kwestia, że samo to, że srebro w stopie się znajduje, nie daje nam satysfakcjonującej informacji, czy na przykład jest to srebro zadanej próby, czyli na przykład czy to jest srebro próby dziewięćset czy dziewięćset dwadzieścia pięć. No ale tutaj, jeśli szczególnie nie ma powłoki galwanicznej, już to sprawdziliśmy, no to z pomocą przychodzi spektrometr. No tylko tyle, że spektrometr kosztuje kilkadziesiąt tysięcy, a y, wykonanie sobie badania za pomocą cieczy probierczej, y, no butelka takiej cieczy to jest koszt nawet chyba nie kilkudziesięciu, to, czyli tylko bardziej kilkunastu czy dwudziestu kilku złotych. W przypadku cieczy chromowej. Cieczy do złota są droższe. No i generalnie rzecz ujmując, to jest tyle, jeśli chodzi o badanie srebra. No oczywiście na wielu wyrobach nie ma takiej potrzeby, żeby sprawdzać, żeby sprawdzać to od razu. Na wielu wyrobach znajdują się oznaczenia probiercze, które generalnie rzecz ujmując wskazują na to, jaka, jaka jest próba srebra w tym wyrobie i gdzie on został kiedy wykonany. No ale oczywiście istnieją fałszywe oznaczenia probiercze i należy o tym pamiętać. Tak, także no generalnie trzeba gdzieś to mieć z tyłu głowy zawsze.
No i tak, jak działa ciecz probiercza do złota? No i tutaj każdy numer cieczy odpowiada pewnemu zakresowi prób. No i tutaj należy tak naprawdę podzielić to na trzy etapy, no bo ciecz jedynka i dwójka, czyli od zero dwieście do pięćset, to są jedne ciecze. Ciecz trójka do, do, do złota próby pięćset sześćset to jest inny zupełnie rodzaj cieczy. A ciecz od czwórki do siódemki jest to kolejny rodzaj cieczy. No i za chwilę sobie omówimy, jak one działają i co one robią. Generalnie co do zasady, jeśli pozostawiamy narys przedmiotu na kamieniu probierczym lub na wyrobie, to polewamy go cieczą probierczą i ten zarys ze złotego powoli staje się brunatny, brązowy, ciemny. No, im szybciej to się dzieje, tym im intensywniej działa ciecz, czyli na przykład jeśli, tak to się mówi, gotuje się ta ciecz, bardzo gwałtownie zachodzi ten proces, to znaczy, że próba jest niska, próba jest niższa niż powinna być dla tej cieczy. No i generalnie w praktyce, żeby trafnie ocenić, oznaczyć próbę złota, najlepiej jest wykonać narysy. No oczywiście też się da, tak jak w przypadku srebra, pobieżnie sprawdzić po napiłowaniu albo oszlifowaniu kawałka wyrobu, można polać tą cieczą na odsłonięty kawałek, ale no nigdy nie jest to optymalna metoda ze względu na brak możliwości porównania. Na kamieniu probierczym jednak można porównać i można samemu oznaczyć tą próbę. To znaczy być może na przykład jeśli macie jakiś przedmiot, który ma nabitą próbę powiedzmy siedemset pięćdziesiąt, to wcale nie jest niemożliwe, żeby on nie był złoty, tylko że może to na przykład być fałszywa próba na wyrobie z pięć osiem trzy albo na wyrobie z, z dwunastokaratowego złota. No nie wiadomo. Czasem są takie różne historie, które trzeba mieć w pamięci, no i generalnie ta możliwość porównania jest tutaj bardzo, bardzo ważna. No i tak, ciecze poniżej próby pięćset, czyli jedynka i dwójka, to jest kwas azotowy. No i one działają na zasadzie tworzenia soli azotu, czyli tam azotku złota i azotku, przepraszam, azotku miedzi i azotku srebra. A złoto pozostaje na narysie w postaci takiego właśnie brunatnawego osadu. Ciecz dla próby pięćset sześćset, w praktyce jedna z najczęściej używanych cieczy, ponieważ srebra, tam czternastokaratowe złoto pięć osiem trzy to jest podstawowe złoto, z którego wykonuje się biżuterię, jakieś różne wyroby. Najpopularniejsza chyba próba złota. No i ona tworzy ciemnobrunatne ślady na narysach poprzez tworzenie się chlorku złota. No i intensywność tego brązowego koloru rośnie wraz ze spadkiem zawartości złota. To znaczy, że jakby tym ciemniejszy, tym mniej atrakcyjny jest ten ślad, im spada niżej próba złota.
No i chemiczne działanie chlorku złota, tej, tej cieczy numer trzy, polega na wypieraniu złota z chlorku poprzez metale mniej szlachetne i na narysie powstają chlorki metali z innych metali stopu, czyli z miedzi, srebra. Wstawcie tutaj dowolnie mniej odporne chemicznie metale, a samo złoto właśnie wytrąca się w postaci tego ciemnego, brunatnego, czarnego osadu. Szybkość reakcji zależy przede wszystkim od ilości innych metali w stopie i od ich położenia w szeregu elektrochemicznym metali, co oznacza, że im mniej są one odporne korozyjnie, odporne na działanie kwasu, tym szybciej zachodzi ta reakcja. Ciecze cztery i siedem, cztery do siedem działają na zasadzie rozpuszczenia złota przez wydzielający się chlor, powstanie rozpuszczalnego chlorku złota oraz wydzielanie się chlor, osadu chlorku srebra, który jest nierozpuszczalny. No i generalnie intensywność tych zmian zależy od stężenia chloru w cieczy probierczej, czyli w gruncie rzeczy od tego, ile kwasu solnego jest w, w, tym, w, ty, w tej cieczy, czyli od jej numeru w praktyce oraz od zawartości różnych metali w stopie. No, generalnie rzecz ujmując, to należy teraz powiedzieć, jak się bada złoto nieznanej próby, no bo wiadomo, że jak mam jakąś puncę nabitą, to wystarczy y, zrobić ten narys i z odpowiednią iglicą porównać, bądź też jakby użyć tej cieczy probierczej i zobaczyć, czy na przykład nie zachodzi bardzo gwałtownie ta reakcja, chociaż oczywiście ja jestem zwolennikiem metody porównawczej. Wstępnego badania dokonuje się za pomocą chlorku złota oczywiście, nie srebra, to jest czeski błąd w tej prezentacji. No i uzyskany narys porównuje się z iglicą probierczą odpowiednią dla złota pięć osiem trzy. Następnie w zależności od wyniku dobieramy albo iglicę i ciecz odpowiadającą niższej albo wyższej próbie złota. To znaczy, jeśli reakcja zachodziła bardzo powoli, no to znaczy, że zawartość złota jest wyższa. Jeśli reakcja zachodziła bardzo szybko, to znaczy, że, że zawartość złota jest niższa. No i w praktyce można próbować ograniczyć się do kilku prób, które są bardzo często używane, czyli trzy trzy trzy, pięćset, pięć osiem pięć, no czyli generalnie można to zrobić chlorkiem złota, siedemset pięćdziesiąt oraz dziewięć osiem sześć, czyli dukat. To są najczęściej stosowane próby. Oczywiście, no, je, jeśli nie udaje się nam dokładnie określić, to może być potrzebny większy zakres sprawdzań. No i oczywiście wynik uzyskujemy tu dopiero poprzez porównanie z narysem iglicy probierczej i badaniem wykonanym w taki sam sposób. No i porównujemy, jaki jest efekt na naszym narysie z wyrobu, a na narysie z iglicy. Jeśli jest taki sam, no to mamy taką samą próbę złota. Bardzo proste. Badanie białego złota. Białe złoto jest skomplikowane, ponieważ są tu bardzo różne stopy. No i badanie białego złota jest wieloetapowe i dużo bardziej skomplikowane. O co chodzi? Przede wszystkim, jeśli pomyślimy, że białe złoto to srebro, to możliwy jest fałszywy wynik dodatni, bo Jeśli zastosujemy test cieczą chromową, no to ten chromian się pojawi. Pojawi się nam ten czerwony kolor. Wtedy możemy stwierdzić, a okej, to srebro jest gitara, fajnie. Ale to nie znaczy, że ta, to, że tam jest srebro, to nie znaczy, że nie mamy do czynienia z białym złotem. W związku z tym y, trzeba sprawdzić dalej. Możliwe jest też, że stop jest platyną. Wówczas jeśli polejemy go y, cieczą probierczą dla złota siedemset pięćdziesiąt, no to nie stanie się ta reakcja, y, bo dopiero ciecz y, jodowa, y, y, jeśli chodzi o platynę, będzie miała swój, y, swój wynik. Y, no i na białym złocie pod wpływem cieczy probierczej dla złota pięćset osiemdziesiąt trzy znajdzie się taka złocisto-żółta plama, dla siedemset pięćdziesiąt ciemniejsza, brunatno-złocista plama. No generalnie to też zależy od składu stopów i to też jest ciężko określać, dlatego mówię, że badanie białego złota jest dużo bardziej skomplikowane. No i tutaj ostatnie kilka słów o badaniu platyny i palladu. To są takie dwa metale, one są zdecydowanie rzadsze, chociaż w biżuterii stosowało się platynę i stosuje się platynę cały czas. W związku z tym warto o tym wiedzieć. No ale jest to o tyle problematyczne, że te stopy bada się dość podobnie. Stopy platyny bada się poprzez zastosowanie cieczy jodowej, która rozpuszcza całkowicie narysy metali i stopów nie zawierających platyny. Należy porównać po określonym czasie działania cieczy narys. Jeśli ślad na narysie jest intensywniejszy, oznacza to, że zawartość platyny jest mniejsza. No i do stopów palladu stosuje się też ciecz jodową lub mieszaninę wody królewskiej i dziesięcioprocentowego jodku potasu, znaczy dziesięć procent jodku potasu. No i tutaj jest o tyle ciekawie, że podczas tej reakcji tworzy się chloro, chloropalladian potasu o barwie pomarańczowo-czerwonej. Wyższa zawartość palladu oznacza intensywniejszy kolor osadu na miejscach trawionych, to znaczy, że jest więcej tego chloropalladianu potasu. Oznaczenie zawartości palladu w stopach platyny jest dużo bardziej skomplikowane, ponieważ no jak badanie wielu tych stopów platyny i palladu musi się odbywać w podwyższonych temperaturach. To już jest duży problem e, praktyczny, bo tego nie zrobicie sobie tak po prostu na biurku. No i kiedy nagrzewacie tam do pięćdziesięciu chyba stopni, jest w normie, do pięćdziesięciu stopni ten wyrób, właściwie ten narys należałoby powiedzieć, i polewa się go cieczą jodową, no to tworzy się chloroplatynian i chloropalladian potasu. Chloroplatynian jest żółty, chloropalladian jest pomarańczowy. No i to jest w takiej postaci, że najczęściej jak macie kroplę i kropla wyschnie, to macie w środku żółty osad, a na zewnątrz jest pomarańczowa, pomarańczowa tworząca się wcześniej gdzieś tam otoczka z chloropalladianu potasu. No i im mocniejsza jest ta otoczka, tym więcej jest, tym więcej jest tam palladu. No i oczywiście jakby znaczy jej obecność tej pomarańczowej otoczki na tej wyschniętej kropli, że on w ogóle tam występuje. No i to są takie bazy. Wiadomo, że jakby są dostępne w internecie procedury z, z dziennika normalizacyjnego tam z siedemdziesiątego czwartego roku, bo to wszystko są bardzo stare procedury. My stosujemy ciecze na przykład chromowe, no ciecz chromowa jest rakotwórcza, bo wszystkie te chromiany są generalnie rakotwórcze, kancerogenne. Nie wiem, czy na zachodzie nadal się je stosuje, ale u nas są po prostu procedury, które są opracowane pod to, jeśli chodzi o badanie akurat cieczami probierczymi. No i generalnie rzecz ujmując to wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeszcze raz zapraszam do oglądania innych materiałów, zostawiania komentarzy dla zasięgu, przede wszystkim to jest bardzo ważne, zostawiania lajka, subskrybujcie kanał, włączcie powiadomienia, żeby wiedzieć, kiedy będzie nowy film. No i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Ach, jeszcze ominął, ominąłbym jeden, jeden ważny slajd. No to tak nie spojrzałem. E, <laughs> przepraszam. E, no i jakie są pułapki, jakie są wady tych rozwiązań? E, no przede wszystkim badając powierzchnię nie wiemy, co się dzieje niżej. To znaczy może badamy tylko powłokę galwaniczną, tylko jakieś pokrycie na powierzchni. E, no i to jest duża pułapka, ponieważ możemy się doprowadzić do błędnego wyniku. Na przykład jeśli mielibyśmy, nie wiem, pokryty złotem wyrób srebrny, no to sprawdzamy go dla złota i będzie ok. Jeśli go napiłujemy, wyjdzie, że to srebro. No generalnie rzecz ujmując, są to takie rzeczy, które trzeba na chłopski rozum sobie rozpatrywać. Oczywiście brak możliwości pewnego, naprawdę dobrze przeprowadzonego badania bez zniszczenia gdziekolwiek powierzchni. Oczywiście jesteśmy w dobrej sytuacji, jak ta powierzchnia już jest zniszczona, ale jeśli sami musimy ją zniszczyć, no jest to zawsze bardzo duży, że tak powiem, moralny dylemat. No i badanie, które oprócz badania srebra cieczą chromową wymaga dość dużego doświadczenia i możliwości porównawczych z innymi stopami tego metalu szlachetnego, który badamy. To znaczy, że bez wiedzy, jak to wygląda, jak to powinno wyglądać, naprawdę niewiele nam powie badanie na przykład cieczami do zł-, do złota. No wiadomo, że jeśli to się wszystko zagotuje, nagle zrobi się czarne, no to, to po chłopsku można się domyślić, ale bez porównania z określoną próbą to nie wiemy po jakim czasie, jak bardzo to powinno ściemnieć. I jakby y, tutaj jest ten problem, że musimy to porównywać albo wiedzieć, jak to powinno wyglądać, tak? No, kolejną oczywiście dużą, dużą wadą jest to, że są to chemikalia takie dość nieprzyjemne, żrące kwasy, rakotwórcze, jakieś sole chromu, no i generalnie coś, czym raczej normalnie ludzie się nie, nie borykają w życiu na co dzień. No i oczywiście jest też trudność w dokładnym oznaczeniu próby metalu.
No tutaj, tak jak mówię, no jeśli już odkryjemy, że nie ma tej powłoki galwanicznej, no to przychodzi nam spektrometr z pomocą. Ale to jest zupełnie droższa zabawa i dużo, dużo mniej dostępna. No i teraz mogę podziękować za uwagę. No zapraszam do subskrybowania, oglądania innych materiałów, zostawiania komentarza, włączania powiadomień, zostawienia tego lajka. Do zobaczenia. Cześć.